Rola banku bardzo mocno ewoluuje i banki przestają być firmami, które oferują kredyt i rachunek. Banki stają się partnerami biznesowymi, które wspierają i pomagają prowadzić realny biznes. Kluczowym aspektem jest digitalizacja i upraszczanie procesów. To, co się zadziało przez ostatnie dwa lata, zmusiło przedsiębiorców do tego, aby weszli w świat digitalowy, weszli w świat e-commerce'owy. I, i banki, i mBank w tym bardzo mocno też pomaga. Pomaga w transformacji, ale też upraszcza swoje procesy tak, aby klienci mogli z domu, mogli z samochodu załatwiać wszystkie, wszystkie istotne rzeczy. Ale również drugi aspekt, który jest coraz bardziej istotny, to jest kwestia szybkiego reagowania. Otoczenie, w którym działają przedsiębiorcy, jest bardzo dynamiczne. Przepisy się zmieniają. Dobrze wiemy, jak szybko. Sytuacja makro też się szybko zmienia. Bank jako partner powinien też pokazywać, w którym kierunku przedsiębiorca powinien się rozwijać, wspierać go merytorycznie, ale również wiedzą. Tak jak powiedziałem, na przykład przy transformacji w e-commerce, ale również przy takich programach jak Polski Ład czy tarcza P F R w czasie pandemii. Bank też miał taką rolę edukacyjną, merytoryczną i wspierającą. To jest jakby fundament, na którym mBank wspiera przedsiębiorców.